Cześć. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie coś na temat suplementacji w okresie redukcyjnym, a w tym wypadku w okresie przedstartowym. Opowiemy Wam wspólnie na temat tego, jakich odżywek należy używać w momencie, kiedy chcemy wyrzeźbić swoje ciało lub szykujemy się do zawodów. W tym celu specjalnie dla Was do dzisiejszego odcinka zaprosiłem moją podopieczną, Aleksandrę Krzyworzekę, zdobywczyni Pucharu Polski, mistrzyni świata i mistrzyni Polski.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Tutaj przygotowałam dla Was taki podstawowy zestaw suplementów, które biorę właśnie w okresie przedstartowym.
Zacznijmy może od...
Tak, od najważniejszego suplementu dla mnie, czyli od suplementu BCAA. Tak, to jest powszechnie znany suplement. Tylko muszę Wam powiedzieć, że szukałam długo suplementu, który będzie miał bardzo dużo leucyny w składzie, a tutaj ma stosunek 8 do 1 do 1, leucyny do izoleucyny i waliny. I tutaj też przynajmniej ja zwracam uwagę na to, żeby taki suplement był dobrze rozpuszczalny, bo jak wiadomo, leucyna jest aminokwasem, który bardzo ciężko się rozpuszcza. A ten suplement na szczęście spełnia to kryterium. Jeżeli chodzi o przyjmowanie tego suplementu, to przyjmuję go w okresie okołotreningowym, przed i po treningu, również na czczo i przed snem. Tak? To są dawki rzędu nawet 10 gramów.
10 do 15 gramów, czyli jak widzicie całkiem sporo dla takiej zawodniczki, która się szykuje, to w ciągu dnia wychodzi nawet i 50-60 gramów tak naprawdę, nie?
Tak, tak, na porcję. Tak, dlatego też ważne jest dla mnie, żeby te suplementy były dość tanie i ta firma Real Pharm po prostu ma dobry stosunek ceny do jakości. Kolejnym suplementem, który jest dla mnie bardzo istotny, jest hydrolizat. Tak? To jest, wiadomo, jeżeli chodzi o okres redukcyjny, kiedy organizm potrzebuje szybkiej dawki aminokwasów, jest to suplement niezbędny. Hydrolizatu używam po treningu oraz na czczo. Tak? Dodaję go razem z BCAA wtedy. Kolejnym suplementem, również dla mnie bardzo istotnym, jest witamina D3. Jest to suplement, który stosuję cały rok, również na okresie off-season, natomiast w okresie przedstartowym jest o tyle ważny, że pomaga mi również w spalaniu tkanki tłuszczowej, bo witamina D3 ma również takie właściwości, ale przede wszystkim w podniesieniu odporności.
Co jest dość istotne w okresie przedstartowym, bo jak powszechnie wiadomo, dieta generalnie zubożała składniki odżywcze powoduje, że często dochodzi do pewnego rodzaju deficytów substancji i tym samym osłabienie sprawności układu immunologicznego.
Tak.
No, szczególnie teraz w takim okresie jesienno-zimowym.
I tutaj Wam powiem, że jeżeli chodzi o dawki, to przyjmuję nawet dawki do 10 tysięcy jednostek, tak?
Powiedz jeszcze może, w jaki sposób przyjmujesz, znaczy kiedy przyjmujesz dokładnie te?
Witaminę D3 należy przyjmować w posiłkach, które zawierają tłuszcze.
Ze względu na rozpuszczalność.
Tak, u mnie to jest posiłek głównie pierwszy i ostatni, czyli biorę witaminę D3 do śniadania i do kolacji.
Do kolacji.
Tak, natomiast no wiadomo, jeżeli ktoś bierze mniejsze dawki, nie musi tego rozdzielać na dwa razy, tak?
Jeżeli mowa już właśnie o odporności, to teraz należy powiedzieć o glutaminie. Glutamina jest suplementem, który jest bardzo dobrze rozpuszczalny. Dlatego jeżeli chodzi o to, najważniejsza jest dla mnie czystość składu, tak, żeby nie było tu innych dodatków czy wypełniaczy. Ten suplement jest czystym suplementem i powiem Wam szczerze, że ma bardzo dobry smak, tak? Słodkość odpowiada mi w zupełności.
Tak, tutaj jeszcze jeśli chodzi o glutaminę, wartym podkreślenia faktem jest to, że jak pokazują badania, pewne ilości glutaminy stosowanej na noc mogą podnieść naturalny poziom hormonu wzrostu. To jest bardzo ważnym czynnikiem z perspektywy regeneracji. No i też wiadomo, wzrost tutaj naszej formy, wzrost włókien mięśniowych.
Tak, i jeszcze ten suplement również przyjmuję cały rok. On tak samo pomaga w regeneracji kosmków jelitowych i wspomaga tak trawienie.
Też bardzo ważna funkcja. Kiedy go przyjmujesz?
Przyjmuję go 2 razy dziennie, na czczo i przed snem bezpośrednio.
Na czczo z tego względu, że wiadomo, na czczo rano jest pusty układ pokarmowy, wtedy jest najlepsza absorpcja substancji odżywczych.
Tak, dokładnie. I tutaj, jeżeli mowa też o posiłkach przed snem, to muszę powiedzieć o moim ulubionym suplemencie, jeżeli chodzi o smak, tak? Jest to kazeina białkowa. Jest to suplement, który, że tak powiem, hamuje mi
Apetyt.
tak, znaczy nie tyle nawet apetyt, co po prostu ochotę na słodkie, tak? Jeżeli mam ochotę na coś słodkiego, w szczególności przed snem, no to rozrabiam sobie kazeinę z niewielką ilością wody.
Tak, kazeina, z jakiego względu na noc? Powszechnie wiadomo, że kazeina jest białkiem, która jest generalnie złożona z aminokwasów, które mają długą kinetykę uwalniania w miejscu jelit. Dlatego też właśnie uzasadnione stosowanie na noc tego suplementu.
Tak, no muszę powiedzieć, nie stosuję go codziennie, bo nie zawsze mam ochotę, ale tak jak Rafał, ty mi rozpisałeś, mogę go stosować nawet 3 razy w tygodniu, spokojnie. Mówię tutaj oczywiście o okresie przedstartowym, tak? W okresie redukcyjnym spokojnie możecie stosować to codziennie. Kolejnym suplementem jest omega-3. Jest to suplement, który uzupełnia moją dietę w tłuszcze, tak? Kolejnym źródłem, tak, na tym etapie.
Na tym etapie, tak.
Chociaż tak jak mówię, stosuję go cały rok, dlatego że on wpływa na mój umysł również, usprawnia mi go dość znacząco.
Omega-3 przede wszystkim bardzo mocno wpływa na neurogenezę, czyli tworzenie się nowych neuronów, tak samo sprawność naszego umysłu, prawda?
Tak, obecnie przyjmuję go do każdego posiłku. Dodaję czasami też drugie źródło tłuszczów i jest to olej MCT, u mnie akurat w postaci oleju kokosowego. Kolejnym suplementem jest Z3. Jest to o tyle ważny suplement, że pomaga w regeneracji mojego układu nerwowego. On składa się z magnezu, witaminy B6 i cynku. Tak, jeżeli tutaj mowa, to od razu powiem, że uzupełniam dodatkowo cynk W innym suplemencie, tak? Sam cynk, dlatego że biorę w tym momencie dużo większą jego ilość.
Z jakiego to względu?
Dlatego, że cynk poprawia mi moją formę, tak? Nie tyle jest kwestia wpływu na jakość skóry, włosów, paznokci, co po prostu powoduje większą suchość.
Tak, generalnie jak pokazuje praktyka, cynk może wpływać na obniżanie poziomu estrogenu w pewien sposób, a to bezpośrednio jest skorelowane z tym, że jest zdecydowanie lepsza separacja, czyli mamy mniej wody pod skórą.
Tak, no ten suplement obecnie przyjmuję do każdego posiłku, tak? No bo wiadomo, mój układ nerwowy jest teraz bardzo obciążony i on mi bardzo pomaga przetrwać ten ciężki okres. Nie można oczywiście zapomnieć o multiwitaminie. Tak, każdy z Was na pewno bierze jakąś multiwitaminę, bo na rynku jest dostępnych bardzo dużo różnych firm. Tak? To jest kwestia tak naprawdę składu i ceny. To jest oczywiście najważniejsze. No, ja jestem bardzo zadowolona z tego. Ma pełen kompleks witamin. Tutaj zobaczcie, lista jest dość długa.
No na pewno zobaczę <laughs> z tej perspektywy.
Znaczy, tylko jest kwestia właśnie, żeby zobaczyć, że
Tak, tak. Oczywiście preparat ten zawiera kompletny skład, oczywiście jak najbardziej.
kompletny skład.
Tutaj jeszcze dodatkowe ekstrakty, które również będą wpływały na układ immunologiczny, ale powiem Wam w ten sposób, ten suplement jest, w ogóle generalnie suplementy zawierające kompleks witamin jest bardzo potrzebny w okresie redukcyjnym, czy też tym bardziej w okresie przedstartowym, z uwagi na to, że dieta jest bardzo często wyjałowiona z dużej ilości składników odżywczych, natomiast dzięki takiemu suplementowi możemy uzupełnić pewnego rodzaju właśnie niedobory i tym samym poprawić naszą formę sportową i wpłynąć na lepsze zdrowie.
Tak, no. No wiadomo, tyle ilości warzyw nie jestem w stanie przejeść, dlaczego? <laughs> Tak.
Nawet jest niewskazane z uwagi, wiadomo, na perystaltykę jelit, prawda?
No na perspektykę.
Ta talia musi być wąska cały czas.
Również tak, należy wspomnieć o suplemencie, który wpływa na jakość moich stawów. Tak, jeżeli dieta jest dość uboga w tłuszcz, to warto się zaopatrzyć właśnie w taki suplement, który nam w tym pomoże. Ja jeszcze wspomagam się wapniem dodatkowo, bo wapń również wpływa na redukcję tkanki tłuszczowej, o czym dowiedziałam się od Rafała i powiem Wam, że rzeczywiście widzę efekty.
Tak. Tak, tutaj jeszcze powiemy sobie o tym suplemencie, że jeżeli chcecie odczuć namacalne jego efektywność działania, należałoby go zacząć spożywać dużo wcześniej, niż planujecie generalnie wykonać swoją redukcję, czy też przystosować się do okresu startowego. Ze względu na to, że substancje takie jak glukozamina, na przykład zawarta w tym preparacie, potrzebują dłuższą ilość czasu na to, żeby zostały wykorzystane przez nasz organizm. Konkretnie rzecz ujmując, nasz organizm musi się nasycić tą substancją odżywczą, żeby móc w pełni ją później wykorzystać i automatycznie wpłynąć na regenerację naszych stawów.
Tak, no ja go przyjmuję cały rok i powiem Wam, polecam go również swoim rodzicom, tak, którzy już są też w wieku, no może nie podeszłym, ale na pewno dojrzałym.
Tak. Obrazili się, jakby słyszeli.
<laughs> Tak, dokładnie. Więc jak najbardziej możecie, teraz zbliża się gwiazdka, więc możecie jak najbardziej sprawić taki prezent swoim rodzicom.
Powiedz, Ola, jeszcze w jakich dawkach stosujesz ten suplement?
Obecnie stosuję 2 razy dziennie, tak?
2 razy dziennie po 2 tabletki, dlatego że no wiadomo, moje zapotrzebowania w tym momencie są wyższe.
Oczywiście.
Natomiast spokojnie wystarczy jedna tabletka dziennie, tak, dla osób, które nie szykują się do zawodów.
Tak.
To powiedziałam Wam w tym momencie o takim podstawowym, tak, podstawowej suplementacji.
Podstawowej suplementacji. Tak. Nie o wszystkich suplementach <laughs> stosowanych w okresie przygotowawczym, ale o tych podstawowych, które można powiedzieć są takim fundamentalnym do tego, żeby można było poprawić swoją formę i automatycznie zadbać też o zdrowie.
Tak, natomiast tak, no jak widzicie, trochę tego biorę, ale powiem Wam szczerze, że to wpływa też na jakość moich przygotowań, że nie czuję się zmęczona i mam energię nie tylko do treningów, ale również do mojej pracy zawodowej.
Ale to jest też bardzo istotne. Generalnie każdy sportowiec, a tym bardziej osoba szykująca się do zawodów, czy też właśnie pod wpływem takiej ciężkiej redukcji, ma zdecydowanie większe zapotrzebowanie niż zwykli ludzie na właśnie te substancje odżywcze. Dlatego też takie uzasadnione zastosowanie do tego wszystkiego. No cóż, Ola, w takim razie życzę Ci powodzenia i samych sukcesów.
Dziękuję.
Z tego, co wiem, szykujesz się <laughs> do kolejnych zawodów. Zatem życzę Ci jak najlepszych rezultatów.
Pierwszego miejsca.
Znaczy powiem szczerze, że ja wynik już znam.
No, nie bądźmy tacy pewni, bo wiadomo, że ten sport jest sportem subiektywnym. Natomiast trzymajcie za mnie kciuki i tak.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, dzięki.
Cześć.